Siemano wszystkim, to znowu ja, Ripter, i witam was ponownie w Dark Crusade. Przesłuchałem poprzedni odcinek i jak usłyszałem, w jaki sposób komentuję, załamałem się. Moje umiejętności oratorskie, a raczej ich brak, są zatrważające. Ale tak, mi tu pitu pitu, a garskieni sami się nie zdobędą. Bagna Murat. Historię tego obszaru dam wam do przeczytania w następnym, znaczy po bitwie. A teraz znów, znaczy znów. Po raz pierwszy staniemy do walki w naszej kampanii przeciwko Nekronom. A mianowicie
Sir, yes, sir. Standing ready.
zaraz zobaczycie ich w akcji.
Obedience without hesitation.
I am honored that you require my skills.
Tylko zobaczycie tak jakby
Ah, a challenge worthy of my skill.
zamiast groźnego lwa zobaczycie schorowanego
Reporting for duty, sir.
kotka bez kłów.
If such is the Emperor's will.
Potrafne porównanie tego, jak będą wyglądać Nekroni. <laughs> Tylko że tak, takiemu kotkowi jeszcze zostają pazurki, więc będzie na pewno drapał.
Standing ready. That way lies victory.
Tak.
Present and accounted for, sir. By the Emperor, you will have it. Take the objective.
Nudny początek budowania pierwszych budynków, przejmowania punktów strategicznych.
I am honored that you require my skills.
I o czym wam chcę powiedzieć dziś?
Reporting for duty, sir. Capturing it was easy. Holding sir, yes, sir.
Dziś chcę opowiedzieć o czymś takim, co
For the glory of the Imperium. By the Emperor, you will have it, sir. For the glory of the Imperium. By the Emperor, you will have it.
dla Astartes z uniwersum Warhammera 40 000 ma wielkie znaczenie.
I hold the secret. Will only take me a moment.
A mianowicie śluby bitewne.
Initiating construction.
Jeszcze przed herezją Horusa, zanim ona się oczywiście dopełniła,
By the Emperor, we've won.
mimo wszystko, że Imperium Ludzkości było
It is my duty to serve.
Jakie to było porównanie?
I hear the machine
Looks like everything's
Wyzwoliło się z
spirit's voice.
in order, sir.
Standing ready.
I am on it. I'll take care of it, Lord.
kajdan
It will only take me a moment.
religijnej
Ah, a challenge worthy of my skill.
niewoli,
What are your orders?
ale mimo wszystko istniało coś takiego jak składanie ślubów. To coś na kształt
You heard the man. Jump to!
może nie tyle rycerza, ale no już przyrównajmy w ten sposób.
By the Emperor, you will have it. Looks like everything's in order, sir. What are your orders?
A mianowicie w tych ślubach było zawarte to, że Astartes, który przysięgał przed
It's an honor to serve the Imperium, sir.
As you wish, so shall it be done.
innymi swymi braćmi, przysięgał powiedzmy na broń, to tam mógł być miecz lub bolter lub każda inna broń, z jakiej
I am honored that you require my skills.
dany legion lubował się korzystać.
Initiating construction. I am honored that you require my skills.
I czytał słowa ślubów. W tych słowach były zawarte słowa, że przyrzeka nie zawieść imperatora i swego legionu oraz prymarchy w nadchodzącej bitwie, że dopełni swych obowiązków.
I shall hurry.
I
I am honored that you require my skills.
te śluby miały pomóc tak jakby uczepić danego Astartes, wiem, że to dziwne porównanie, uczepić danego Astartes tego, że on ma się skupić na wykonaniu swego działania.
Of course. Ah, a challenge worthy of my skill.
Oczywiście były jeszcze przed bitwą, każdy Astartes zrobił swego rodzaju ćwiczenia medytacyjne, które miały oczyścić jego umysł ze zmartwień i przygotować na nadchodzącą bitwę, żeby był zwarty i gotowy. Ale mimo wszystko takie coś, bo Astartes jak składał śluby, to nie składał je tak powiedzmy tak do pustki. Składał je do swoich braci, więc to też miało taki jakby... Miałoby to taki zabieg, żeby zacieśnić więzy braterstwa pomiędzy Astartes,
Standing ready.
co również wpływało na to, że każdy brat brata nie chciał zawieść. Więc odnosiło się... Kurde, za często mówię więc. Ale dobra, przechodzimy dalej. Więc <laughs> często się odnosiło też do tego, że zacieśniało więzy pomiędzy Astartes. Co swoją drogą te więzy dochodziły czasami do naprawdę niebotycznych zażyłości, o tak to określmy.
I am honored that you require my skills.
Bo jak wiecie, Astartes się nie zostaje od tak.
Ah, a challenge worthy of my skill.
To nie jest, przynajmniej w większości nie jest się stworzonym genetycznie takim tworem sztucznym, tylko Astartes się zostaje po przejściu
Standing ready. A true servant never yields to doubt.
It will only take me a moment.
zmian genetycznych.
The machine spirits are willing.
Więc te zmiany genetyczne tworzyły ich na
Initiating construction.
wzór swojego prymarchy, to już muszę napomknąć. Bo prymarchowie to byli jeszcze przed herezją dowódcy legionów Imperatora i tam byli głosiciele słowa, wilkowie Luny, dzieci Imperatora, berserkerzy Khorna i tego typu inne.
As you wish, so shall it be done.
Kurde, kichanie mi się zbiera.
Initiating construction.
Where's our fire support?
As you wish, so shall it be done.
I tego typu inne legiony. Co ja to miałem mówić? Ale tak, każdym legionem dowodził prymarcha.
It will only take me a moment.
A legion odróżniało to od siebie, choć i tak oni pomiędzy ludzie, Astartes pomiędzy legionami uważali się za swoich braci, to legion od legionu wyróżniał to,
Of course.
It will be my honor.
że podczas tych zmian genetycznych oni otrzymywali tak jakby część DNA swojego prymarchy, czyli że jak powiedzmy
Drive them back, no quarter! Drive them back, no quarter!
prymarchą krwawych aniołów było to, że był Sanguinius i to oni dostawali powiedzmy podczas zmiany
Face the Emperor's might! Into the fray, attack!
It will only take me a moment.
genetycznej zmiany swojego ciała, swojego kodu genetycznego, dostawali...
I am honored that you require my skills.
Kurde no, weź się odczep, człowieku. Przepraszam, nie człowieku, Nekronie. Dostawali geny Sanguiniusa, nie powiedzmy tam Angorn, nie Angorna, tylko no,
Standing ready. Is that the best That way lies victory.
nie dostawali Magnusa, Fulgrima, czy tam no już tego zniesławionego Horusa. Więc to odróżniało
Thank you, machine spirit, for our safe.
też tworzyło tak jakby taką jakby więź braterstwa pomiędzy sobą.
I am honored that you require my skills. I am honored that you require my skills.
To tworzyło pomiędzy Astartes. Kurde, zły, mam taką ochotę nagrywać, a tak mi to dzisiaj nie idzie, tak się plączę. Wybaczcie mi,
Ah, a challenge worthy of my skill.
moje zdolności oratorskie, jak już wspomniałem, są naprawdę znikome. I tutaj rozwijmy to, to, A to mi już brakło. Zabrakło, nie brakło.
As you wish, so shall it be done.
Warapaszą.
I am honored that you require my skills.
Co tu jeszcze mogę dodać na temat tych ślubów? No, oczywiście te śluby by nie były spisane na...
Sir, yes, sir.
No good.
We can't hold them!
Standing ready. Spare none in your fury.
Sir, yes, sir.
Panie, ty weź się uspokój i ogarnij.
Where's our fire support?
Cię będę musiał sprowadzić do parteru.
Thought they broke our backs. Ha!
Standing ready. Drive them back, no quarter!
Ale kontynuując temat tych ślubów.
If such is the Emperor's will, it is my duty to serve for the glory of the Imperium.
Te śluby były spisywane na skrawkach pergaminu. I po złożeniu ślubu był Astartes sobie tam przyklejał, czy na napierśniku, czy na naramienniku. Więc te śluby tak jakby fizycznie, nie tylko w jego umyśle, towarzyszyły mu na polu bitwy.
It will be my honor.
Co często w książkach,
I will do as you ask.
If such is the Emperor's will.
w grach też, choć
The hand of the Emperor guides
If
w pierwszych
all.
such is the Emperor's will.
częściach dawno w War'a nie za często, ale tak czy siak było wspominane.
Sir, yes, sir. What are your orders?
Kurde, te upiory. Jedna z najbardziej upierdliwych jednostek Nekronów.
Standing ready.
Szybko się tworzą, niszczycielskie w walce wręcz. To oczywiście w pewnej krasie teraz tego nie zaobserwujecie.
What are your orders?
Niszczycielskie w walce wręcz i strasznie podatne na ulepszenia.
I am honored that you require my
Look out! Here they come!
Potrafią napsuć dużo krwi, to mogę gwarantować.
skills.
Jak nieraz bluzgałem przez to, że mnie zarzucił dany lord, ten
Initiating construction.
It will be my honor.
lord Nekronów podczas którejś z walk, powiedzmy 7 upiorami i cały czas dosyłał, powiedzmy, wojowników Nekronów.
By the Emperor, you will have it.
Matko, jak się plułem, jak bluzgałem!
Sir, sir, what do we do?
It will be my honor.
It is my duty to serve.
Nawet nie zdajecie sobie sprawy.
What are your orders? If such is the Emperor's will,
No i tak, jeszcze jedna zaleta grających dla Nekronów.
I will do as you ask.
Istnieje tam kilkudziesięcioprocentowa szansa, że dany Nekron powróci do...
we won't let you down, sir.
Drugi raz, poważnie. Powróci do
Sir, sir, yes, sir.
możliwości działania. W sensie sam siebie uzdrowi.
What are your orders?
Ożywi, nazwijcie to jak chcecie.
If such is the Emperor's will.
Największym mistrzem w tym jest ten Lord Nekronów. Bo komputer sterujący Nekronami ma w zwyczaju rzucać tego Lorda od razu.
It is my duty to serve.
Nieważne co, rzuca od razu Lorda i tak męczy.
Time for payback. We're under fire!
To nie jest tak, że nudzi, że coś, tylko ten Lord Nekronów naprawdę nie męczy, bo on się uzdrawia bodajże chyba całym życiem, co prowadzi do tego, że no, na wyższych poziomach trudności jest naprawdę dużym orzechem, trudnym orzechem do zgryzienia.
Sir, sir, what do we do? Sir, yes, sir.
Bez odpowiedniej siły ognia.
By the Emperor, you will have it.
Trzeba napomknąć.
The hand of the Emperor guides all.
No dobra, mógłbyś sobie już dać spokój, bo nudzisz.
If such is the Emperor's will.
<clears throat> Tak, jego
Standing ready.
Sir, yes, sir.
magiczna laska.
Standing ready.
Zaraz to się skończy, spokojnie. Hellhoundy już jadą.
Thought they broke our backs. Ha!
Zaraz Adeptus Mechanicum wyślą ich dziesiątki. Tak zostaną zmiażdżeni Nekroni na bagnów? Na bagnach Murat? Chyba tak. Chyba tak to się nazywa. <laughs> Nie jestem pewien, nie pamiętam. Ja cię kręcę. I w Sentinel opowiadałem o Sentinel, Hellhoundach też, Basiliskach też, Leman Russach też, Chimerach opowiadałem Winter Assault, Pana Blade'zie też, bo się tak podniecałem, że jest możliwość, że go mogę mieć. Co do ślubów bitewnych to chyba tyle, przynajmniej tyle moja dzisiaj...
We're under fire!
Kurde, jąkam się, para język w ogóle... What the fuck? Przynajmniej na tyle pozwala mi się dzisiaj pozwalają mi się wypowiedzieć umiejętności oratorskie oraz na tyle wiedza pozwala mi się wypowiedzieć na temat tych ślubów bitewnych. Jeśli los da, to kiedyś może wam to zaprezentuję w dodatku włożę, jakie mają znaczenie, bo tam będzie to oczywiście pod względem statystyk napisane, jakie ma znaczenie dla naszej postaci przypięcie ślubów, ale zobaczycie. Czy nie takie sobie, o takie o.
Hellhoundy niech ich zajmą. O tak, Pariasi. Najbardziej śmiercionośne jednostki Nekronów. Zaraz obok pająka grobowego. Jeden oddział jest warty przynajmniej 4 Gwardii Imperialnej. Niech Hellhoundy ich zajmą, a ja sobie zdążę tutaj na spokojnie wyprodukować ogrynów oraz karskinów, żeby móc ich sobie wybić.
Taking hits! Is that the best you've got?
<laughs> Właśnie, patrzcie. To jest to, o czym mówiłem.
It will be my honor.
A mianowicie zarzucenie tymi...
Drive them back, no quarter!
Ale Lukas. Łukaszu, drogi.
Spare none in your fury.
Nie ma to tamto, tylko pomóż swoim
By the Emperor, you will have it.
Standing ready.
żołnierzom.
Hellhound here, at your service.
Bo stoi i strzelasz z tego militara, a
What do you What do we
Squadron ready?
ten militar to póki co to jest nic.
do?
It will be my honor.
I w końcu Lukas walczy z tym lordem na równi. No dobra, walczył.
By the Emperor, you will have it.
I will do as you ask.
Thought they broke our backs.
By the Emperor.
You will have it.
Teraz upiory jeszcze zostały do zabicia.
Sir, yes, sir.
The hand of the Emperor guides all.
If such is the Emperor's will.
Ej, kurczę, ale ta gra jest lightowa, kiedy nie muszę się śpieszyć, żeby zdążyć ze wszystkim, żeby to, żeby tamto.
By the Emperor, you will have it. What are your orders? We're under fire! What are your orders?
To jest takie relaksujące. Aha.
Standing by.
Głupie skarabeusze wybudowały gdzieś.
Warming up the engine, my lord. As soon as we beseech the machine's spirit.
Przynajmniej starają się wybudować.
We're hot and prime, sir. We're hot and prime, sir.
Teraz gdzie to jest?
Orders received and understood.
Bądź mądry, pisz wiersze, a znajdź tutaj na takiej mapie
We're hot and prime, sir. Understood, but keep that artillery off our backs. Understood, but keep that artillery off our backs.
miejsce, w którym...
Burn them all! Understood, but keep that artillery off our backs.
Ha.
Orders received and understood.
Tak to już by to się zakończyło.
We'll be off as soon as the fuel arrives.
<laughs> Wyobraźcie sobie, jakbym grał na łatwym w Winter Assault czy dawno w Warze, ale by te odcinki były lightowe.
Following orders. Where's our fire support? Prime, sir.
Ale byłyby lightowe, byłyby krótkie.
Understood, but keep that artillery off our backs. Following orders. Orders received and understood.
Gdzie oni wybudowali? O!
Burn them all! Burn them all!
Zguba znaleziona. To powinno już wystarczyć.
Awaiting instructions.
Jeśli możesz, zabij tego skarabeusza, żeby już nie napsocił.
No, wszystko? O, udało się. Uhu! Kolejny odcinek z nami! I zdobyliśmy drużynę Kasrkinów weteranów. Jednostkę, która pomoże nam. Doborowi komandosi weterani wielu bitew na Kadii. Gwardziści, którzy pełnią służbę jako przyboczni gubernatora Aleksandra. Więc kolejnym celem będą pustkowia Eres, a po pustkowiach Eres Pawłonia Środkowa. Albo może Pawłonię sobie odpuszczę i uderzę po prostu w tą stronę do reańskich moczarów, żeby zdobyć drugą drużynę Kasrkinów i żeby poprzez sawannę Janusa zniszczyć płaskowyż Thur Abyss lub katakumby Thur Abyss. Dowiemy się tego w następnych odcinkach, a póki co trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!